Proponuję zacząć od czegoś łatwego. Zróbcie mi pyszny makaron. Prościzna. Potrzebne będzie najzwyklejsze spaghetti. Nigdy w życiu nie robiłem czegoś takiego. Ale myślę, że uda mi się to ugotować. Tylko jak zmieścić całe spaghetti do tego garnka? To trudny przypadek. Patrz i ucz się. Musisz to po prostu złamać. Wtedy na pewno zmieści się w każdym garnku. A teraz trzeba je ugotować i regularnie mieszać. A, to jest nawet łatwiejsze niż myślałem. O nie, moje spaghetti zrobiło się czarne. To obrzydliwe.
Ups.
Wyrzucił garnek? Chyba już wiemy, kto przegra. A ja wiem, kto wygra. Oczywiście ja. Zamiast tego małego garnka użyję dużej patelni, na której na początek usmażę kilka świeżych pomidorów. O tak, co za aromat. A teraz dodam troszkę spaghetti. Tak właśnie robi się prawdziwy makaron. Nonsens. Zapomniałaś odcedzić wodę. Oto jak to się robi. Oj, nic nie widzę. Muszę czymś wytrzeć okulary. Betty, mam nadzieję, że nie będziesz miała nic przeciwko. Nie do tego służy mój strój szefowej kuchni. Gotuję w nim najsmaczniejsze potrawy. Dobra, dobra, ja nie potrzebuję takiego kostiumu. Zrobię mojej wnuczce pyszny makaron. A co ja mam robić? Wiem, dlaczego nie skorzystać z tradycyjnego przepisu na spaghetti? Wystarczy wziąć dwie paczki zupki chińskiej i ugotować je w czajniku. To szybkie, łatwe i bardzo smaczne. Ale fajnie mi to wychodzi. No to dosyć oryginalny sposób. A ja do mojego spaghetti dodam starty ser. Dzięki temu moje danie będzie jeszcze smaczniejsze. Jak niechlujnie. To wszystko musi być zrobione z wyczuciem piękna. Dodam też troszkę kiełbasy, nie zaszkodzi. Wszyscy ją uwielbiają. Czujecie ten aromat? Myślę, że mój makaron też już jest gotowy. Dobra, najwyższy czas, żebym dodał trochę keczupu. No, Paige, możesz próbować. Smacznego. No w końcu, jakie to wszystko jest pyszne. Tylko te kluski w czajniczku trochę mnie niepokoją. Chyba od nich zacznę degustację.
Fu, to jest obrzydliwe. A teraz mam zamiar spróbować makaronu z moją ulubioną kiełbasą. No to zupełnie inna sprawa. Bardzo smaczne. I ostatni pretendent do zwycięstwa. Spaghetti z serem. O tak, nie ma nic smaczniejszego. Babciu, to ty wygrywasz. Wiedziałam, że wygram. Uczcie się ode mnie. To naprawdę jest pyszne. A w drugiej rundzie chcę, żebyście mi zrobili takie ciastko, jak ze Shreka. Co? Jak to się robi? To bardzo proste. Dlaczego nie oddacie mi od razu wygranej? Nie ma mowy. Babcia też wchodzi do gry. Ojej, niepotrzebnie tak rozciągałam swój stary kark. Pierwszą rzeczą, którą należy zrobić, jest przesianie mąki. I oczywiście dodanie niezbędnych przypraw. Cynamon jest tu obowiązkowy. Co ty tam gadasz? Najważniejszy jest cukier. Jakie ciastka robi się bez cukru? Dobra, myślę, że z mąką sobie poradzę. Albo i nie. Kurczę, teraz mam w niej całą twarz. Co za ohyda. Rzeczywiście ohyda. Nie zapomniałam o cukrze. Trzeba go dodać do roztopionego masła. I oczywiście dobrze wymieszać. Masło się roztopiło, więc dosypuję cukru. I wszystko łączę. Powstałą masę dodajemy do mąki. A następnie wszystko dobrze ubijamy mikserem. O maśle ja też pamiętam. Proszę, patrz. Ale będę je mieszać rękami. Bo ciasteczka trzeba robić z miłością. Oczywiście nie można zapomnieć o syropie. Co wy tam robicie z tym masłem? Jak z nim pracować? Jest takie klejące. Takie śliskie, wypada mi z rąk. No, o tym mówiłem. Ale nie szkodzi. Wystarczy mi jedna ręka, żeby to wymieszać.
Moje ciasto jest już prawie gotowe. Pozostaje tylko zamienić je w płaski naleśnik. Bardzo ważne jest też, żeby go zmierzyć. Wtedy będę wiedziała dokładnie, ile ciastek mi wyjdzie. A ja używam do tego foremek. Dzięki temu ciastka są dużo bardziej równe. Ale fajne. Muszę je tylko upiec. Wow, już prawie skończyłyście. Jak ja mam was dogonić? Ale chyba czas, żebym ja ulepił ciastko. Zdecydowanie jestem w stanie sprostać temu zadaniu. To jak lepienie z plasteliny. Zaraz stworzę takiego ciastka, że wam oko zbieleje. No, wyszło idealnie. Fu, mąka jest taka niesmaczna. Mój mały człowieczek jest gotowy. I jego domek też jest gotowy. Czas włożyć ciastka do piekarnika. No, kiedy one będą gotowe? Tadam! Spójrzcie, jakie to słodkie. Ale słodziaczki. Ja mam najfajniejsze. Ojej, gdybym zobaczyła to w nocy, nie mogłabym znowu zasnąć. Dobra, nadszedł czas, żeby zbudować dom dla mojego małego ciastka. Proszę zwrócić uwagę, że zrobiłam wszystkie części tego domu z ciasteczek, więc można je później schrupać. Już samo patrzenie na ten domek wprawia mnie w świąteczny nastrój. On się u mnie pojawia, gdy tylko widzę kolorowe ciasteczka. Uwielbiam cukierki! Są takie dobre! No właśnie! Przecież można z nich zrobić oczy! Kurczę, dobrze, że wszystkiego nie zjadłem. Wow! Szefowa Betty z pewnością przeszła samą siebie. Masz rację. Zrobiła prawdziwą magię. Ojej! Domek z piernika! I cała masa ciasteczek. A co to jest? Mam nadzieję, że przynajmniej jest smaczne. Fu, jakie suche! To się do niczego nie nadaje. Ale te ciasteczka w środku wyglądają nieźle. O tak, są bardzo pyszne. Dziękuję, bardzo mi się podobają. No to czas na degustację piernikowego domku. Myślę, że zacznę od drzwi.
To jest to. Nie mogę się zatrzymać. To jest takie dobre, że chcę zjeść cały domek naraz. I oczywiście wszystkich jego mieszkańców. Ojej! Rewelacja! Co za pyszności! O tak! Szkoda, że domek jest już w ruinie. Ale to było naprawdę pyszne. Betty, tym razem to ty wygrywasz. Oczywiście, że ja. To było jasne od pierwszych sekund. Mam już dosyć cukru. Teraz mam ochotę na corn doga. Da się zrobić. Przynajmniej wiem, jak ugotować parówki. Użyję najlepszej jakości kiełbasek, jakie znam. Parówki? To obrzydliwe. Laska prawdziwej kiełbasy, no to już inna sprawa. To będzie naprawdę pyszne. Nie trzeba tu nic gotować. Wystarczy nabić kiełbasę na patyk i wrzucić do oleju. Pojawił się problem, którego się nie spodziewałem. Jak w ogóle otworzyć paczkę tych parówek? Dlaczego nie potrafię tego zrobić? Nawet małe dziecko może to zrobić. To jest bardzo proste. A, nie wiedziałem, że jest tu takie specjalne miejsce. Ojej! Gotowanie to zdecydowanie nie moja działka. A ja zacznę od zrobienia ciasta. Znam jego przepis na pamięć. Szpikulce gotowe. Teraz każdą parówkę obtaczamy w cieście. I wrzucamy do wrzącego oleju. Zrobię to samo z kiełbasą. To jest proste. No ja muszę podnieść moje parówki z podłogi. Aj! To boli! Skąd w ogóle wzięły się te pułapki na myszy? Przecież tu nigdy nie było gryzoni. Ser? Mam pomysł! Dlaczego nie dodać trochę sera do corn doga? To będzie bardzo smaczne.
Yeah, baby!
No wyszło całkiem fajnie. Teraz można zanurzać w oleju. Aj, jak to się rozpryskuje! Tak, rzeczywiście, lata we wszystkich kierunkach. Co za tchórze, przecież to tylko olej. Co z nim nie tak?
No i corn dogi są gotowe. Pozostaje tylko przygotować je do ładnego podania. Na przykład zrobić z nich takie słodkie misie. Oczywiście nie możemy zapomnieć o sosach. Z nimi będzie jeszcze smaczniej. Wystarczy ketchup i musztarda. O wow, moja wnuczka na pewno pokocha takiego corn doga. No ja mam serową niespodziankę, która na nią czeka. Odrobina keczupu też nie zaszkodzi. Gotowe! Smacznego! Ojej! Wszystkie te corn dogi są pyszne. Zacznę od tego. Nawet nie potrafię go odpowiednio podnieść. Fu, tu jest kiełbasa. Trzeba było dodać parówkę. Najwyższy czas spróbować tych słodkich misiów. Myślę, że sosy sprawią, że będą wyjątkowo smaczne. Niewiarygodne. Zarówno pyszne, jak i piękne. Został ostatni kandydat do wygranej. Wow! To przecież ser! To naprawdę fajna niespodzianka. Chyba najlepsze corn dogi, jakie dzisiaj jadłam. O tak, wiedziałem, że mogę coś dzisiaj wygrać. Pyszota. Ale od czego zaczniemy? Od pizzy. Mam nadzieję, że umiecie ją zrobić. Dobry wybór. Ja akurat długo pracowałam we włoskiej restauracji, więc potrafię wypiekać świetną pizzę. Najważniejsze, aby dobrze zagnieść ciasto. Pokażę, jak to robić. Dodajemy kilka jajek i porządnie ugniatamy, właśnie tak. Ciasto? Smak pizzy znajduje się w sosie. No i oczywiście nie można zapomnieć o serze. No, tyle wystarczy. Jestem już troszeczkę zmęczona. Po co tak komplikować? Trzeba tylko pokroić kiełbasę i ser. Właśnie tak. Tadam! Pizza gotowa. Zgadzam się z babcią. Sos również jest bardzo ważny. Dlatego zamierzam zrobić go sama. Spójrzcie, jak apetycznie wygląda moja passata pomidorowa. Co za pyszności!
O, dzięki! Teraz wiem, jak można zrobić fajny sos. Po prostu zmielę pomidory w blenderze. Ups, zupełnie zapomniałam o pokrywce. Ale sos od razu trafił na pizzę. O, w sumie już prawie skończyłam. Ja też. Pozostało już ją tylko upiec. Nie można zapomnieć o udekorowaniu pizzy. Teraz też muszę ją upiec. Tadam! Wszystko gotowe. Ostatnie szlify. Lepiej zobaczcie, jak wygląda prawdziwa pizza. I jak pachnie. Nawet sama się tego nie spodziewałam. Kate, nadszedł czas, aby spróbować. No w końcu zjem porządny posiłek. Co to jest? Dlaczego tu są takie duże kawałki kiełbasy? Nawet nie chcę tego próbować. Co za ohyda.
Wow!
Wow, ta pizza wygląda o wiele lepiej. Tylko spójrzcie, jak ten ser się ciągnie. Pyszności. O, została już tylko ostatnia porcja do spróbowania. Ta też jest dobra. Taka domowa. Nawet nie wiem, którą wybrać. Dobra, kogo ja oszukuję? Pizza szefowej kuchni Betty była najlepsza. Nie miałam co do tego wątpliwości. Od razu mówiłam, że wszystkich załatwię. Co tym razem będziemy gotować? Chcę pyszne naleśniki. Idealny deser. Z łatwością. Betty, obserwuj i ucz się. Ja? To wy obserwujcie i uczcie się od mistrza. Jeszcze zobaczymy. Zapomniałyście o mnie? Znowu zostałam pominięta. Jeszcze zobaczymy, kto wygra. Patrz, jak umiem otworzyć mleko. To nic wielkiego. Zobacz, co potrafię zrobić z kartonem. To dopiero moc. Ciekawe, czy ja też tak potrafię. Ups, nie udało się. Patrzcie, jak trzeba rozbijać jajka. Robię to jak prawdziwy ninja.
Co z tego? Ja tu jestem prawdziwym wojownikiem, ha? Nie, nie zamierzam robić sobie krzywdy. Skorzystam z miski. Ups. Chyba przesadzasz z tą mąką. Moje ciasto i tak będzie lepsze. Zamierzam je wymieszać profesjonalnym mikserem. Wielkie mi rzeczy. Mnie wystarczą ręce. Ja też potrzebuję mąki. Ups, troszkę się rozsypało. Też będę mieszać ręką. Tak jest najwygodniej. Prawie skończyłam. Nuda. Nic szczególnego. Jakiś nieciekawy kolor mają te naleśniki. Dlaczego nie zrobić ich bardziej odlotowych? Na przykład w kształcie twarzy Huggy Wuggy. Patrzcie. Zacznę od oczu i buzi. Dalej usta. I jego niebieskiej, puszystej głowy. To jest straszne. Wolę swoje naleśniki. Trzeba tylko dodać syrop klonowy. No i oczywiście trochę masła. Jestem już taka zmęczona. Ojej! Reszta jest już prawie gotowa. A naleśniki Betty są naprawdę ładne. Muszę się pospieszyć. No, wygląd nie ma znaczenia. Kate, zapewniam cię, że mój naleśnik jest najsmaczniejszy. Czas próbować. Jess, jesteś pewna, co to jest? Wygląda dość obrzydliwie. I jest spalone. Nie będę tego jadła. Ale naleśniki w środku wyglądają naprawdę ładnie.
I apetycznie. O tak, jakie smaczne. Właśnie o takich naleśnikach marzyłam. Co to jest? Wygląda bardzo oryginalnie. Czas spróbować. Te naleśniki też smakują niesamowicie. Nie wiem, które z nich powinny wygrać. Niech tym razem wygra babcia. Zrobiłaś naprawdę smaczne naleśniki. Ha, mówiłam wam, że jestem mistrzynią w robieniu naleśników. Zaczniemy od łatwego zadania. Zróbcie mi pyszne pankejki. Pankejki? Dam radę. Zrobiłam w życiu tyle pankejków. Znam przepis na pamięć. Najpierw trzeba zmieszać mąkę z mlekiem, a następnie wbijamy w to jajko. Zak, na co czekasz? Powtarzaj za mną. Jak ty tam to robiłaś? Mam głęboką miskę. Pozostaje tylko wsypać do niej mąkę. Im więcej, tym lepiej. No nie tak łatwo poradzić sobie z tą mąką. Następne są jajka. Z nimi też trzeba uważać. I trzeba pamiętać o mleku. Wow, babciu, masz już gotowe ciasto. Tak, tak, niedługo będą też pankejki. Kurczę, co ja zrobiłem? Babciu, to wszystko twoja wina, rozproszyłem się przez ciebie. I przypadkowo przelałem swoje ciasto. Ale nie szkodzi, myślę, że po wymieszaniu będzie dobrze. Dziwne. Ten głupi mikser właśnie się zaciął. No dalej wyłaź. Kurczę, gdzie są łapki? O nie. Jak mam je wyciągnąć z tego ciasta? Kurczę. Zak, no nie jesteś zbyt dobrym kucharzem. Na pewno moje pankejki będą najlepsze. I tak nie mam tu żadnej konkurencji. Spójrzcie na to piękno. Wyglądają rewelacyjnie. Oczywiście trzeba je jeszcze polać syropem klonowym, aby były smaczniejsze. Nie zaszkodzi też odrobina masełka. Babci wyszło fajnie, ale jakoś tak nudno. Dlaczego nie zrobić kolorowych pankejków? Dzięki temu ich jedzenie będzie o wiele ciekawsze. Wow, super! Ciasto gotowe, można włączyć kuchenkę. Moje pankejki będą w kształcie znanych postaci. Kolorowe, smaczne i zapadające w pamięć.
Przecież takie oryginalne danie nie da o sobie zapomnieć. Przewracamy i czekamy jeszcze chwileczkę. Gotowe. Kurczę, wszyscy mają takie piękne pankejki. Co robić? Wiem! Po co robić pankejki z ciasta? Można po prostu użyć gotowca. Na przykład wyciąć je z chleba za pomocą szklanki. A żeby lepiej smakowały, dodam odrobinę bitej śmietany. Myślę, że bita śmietana poprawi każde danie. No i proszę, prawie gotowe. Dorzucę jeszcze troszkę kolorowej posypki. Rewelka! Kate, wybieraj zwycięzcę. Ojej, jaka różnorodność! Nie spodziewałam się tego. Zacznijmy od Zaka. Mam nadzieję, że jego danie mnie nie rozczaruje. Jakieś dziwne ciasto. A posypka i śmietana mi smakują. Zwłaszcza posypka. No dobra, to jedziemy dalej. Co to jest? Dosyć oryginalne, ale czy dobrze smakują? Ojej, jakie fajne! Widać, że szefowa Tina się postarała. No dobra, został ostatni kandydat. Babciu, nie zawiedź mnie. Ale apetycznie to wygląda. Ojej, to jest po prostu cudowne. Smak dzieciństwa. Babciu, najlepiej umiesz przygotować pankejki. Wygrywasz tę rundę. Hurra! Nie martwcie się, też kiedyś wygracie. Gotowi? Zróbcie dla mnie pyszną, gorącą czekoladę. Zrobi się. Łatwizna. Podczas gdy wszyscy są zajęci rozmową, ja delektuję się nutellą. Zak, wstydź się! Potrzebuję tej nutelli, żeby zrobić gorącą czekoladę dla Kate. Zamierzam wygrać również tę rundę. Aby to zrobić, muszę wymieszać nutellę z mlekiem, a następnie postawić tę mieszankę na ogniu i oczywiście dobrze wymieszać. Pachnie pięknie. O tak, zapach jest niesamowity. Czas, żebym ja zaczął gotować. Tylko nie mogę otworzyć tego mleka. No dalej! Kurczę, teraz sam jestem cały w mleku. Zdecydowanie muszę wygrać, żeby te moje poświęcenia nie poszły na marne. Wiem, w tym celu użyję ulubionych przez wszystkich na tej planecie czekoladowych batoników. Dzięki nim na pewno wymiotę konkurencję.
Patrzcie i uczcie się. Gorąca czekolada to już przeszłość. Dziś czekoladę podaje się inaczej, bo tak wygląda ładniej. A poza tym smakuje o wiele lepiej. Znam doskonały sposób na podanie czekolady. Wystarczy, że rozłożę ją w specjalnej foremce, tak aby przybrała kształt kuli. Widzicie? Właśnie taki. A teraz do środka wsypię troszkę kakao, żeby było jeszcze smaczniej. I oczywiście pianki marshmallow. I zamykamy. Voila! Z wierzchu przyozdobię moje kuleczki polewą. Wyszło pięknie. Teraz można wlać gorące mleko do szklanki. Wystarczy wrzucić do niego jedną kulkę i od razu zrobi się czekoladowe. Co to za jakiś patos? Moja wnuczka lubi domowe kakao i gorącą czekoladę. Ja też takie chcę. Co to za zapach? Zak, wszystko ci tam się pali. Ojej, zaraz wszystko wyłączę. Kurczę. Batoniki przykleiły się do garnka. O nie, no co ja mam z tym zrobić? Wyszła mi jakaś rzeźba czekoladowa. Zak, co to ma być? Nie wygląda jak kakao czy czekolada. Dobra, spróbuję. Bez szału, to jakaś garść czekoladek. Nie nadaje się. Zobaczmy, co przygotowała dla mnie moja ukochana babcia. Zrobiła domowe kakao. Pyszne, w dodatku z ciasteczkami. Zostało mi tylko spróbować, jakie cudo stworzyła szefowa Tina. No, sposób podania z pewnością dużo ciekawszy od pozostałych. Już wiem! Tą kuleczkę trzeba wrzucić do mleka. Wow! To jakaś magia! Naprawdę mleko zrobiło się czekoladowe? Spróbuję. Rzeczywiście! To niesamowite! Zwycięzca rundy jest oczywisty. Tina, wygrywasz! No to było oczywiste. Jestem przecież profesjonalistką.